Woda pomału opada, nadchodzi czas liczenia strat, gigantycznych strat. A wygląda na to, że zaczyna się dymanie. Dymanie najbardziej potrzebujących. Więc ludzie, patrzmy, co się dzieje, obserwujmy ruchy urzędników. Zapraszam. Witam Was. Pan Piotr Naskręt pokazał bolesne wręcz zestawienie obietnic Słońca Narodu z szarą rzeczywistością naszego smutnego kraju. Przekaz dla mediów
Od dzisiaj każdy dotknięty powodzią, dramatem związanym ze stanem klęski żywiołowej, mówię o podtopieniach, zalaniach, zawaleniach się budynków, zalaniach garaży, właściwie od ręki, właściwie od ręki, właściwie od ręki, po zatwierdzeniu przez wójta, burmistrza, prezydenta czy miejscową opiekę społeczną będzie do jego dyspozycji osiem tysięcy plus dwa tysiące złotych bezzwrotnej, natychmiastowej pomocy.
i proza życia.
Wszystko wyniesione, zalane pod sufity. Do urzędu wnioski złożyłem o te tam dziesięć tysięcy tam.
No. Tak, tak.
I pani mówi, komisja jakaś będzie chodzić.
Komisja Będą komisje. Jaka komisja?
Kurwa, co za debil. Ja mówię, co pani do mnie w ogóle mówi? Komisję
Zanim rozwiniemy ten wątek, a będziemy rozwijać, oj będziemy, to apel pani Ewy Magdaleny. Pani Ewa nie zajmowała się dotąd polityką, przynajmniej tak wynika z jej profilu na Facebooku. Panie premierze, nie można uzyskać ośmiu tysięcy dla powodzian. Urzędnicy w Jeleniej Górze twierdzą, że nie ma rozporządzeń w tej sprawie. Ganiają ludzi po zaświadczenia do Z U S i Skarbowego. Proszę o odpowiedź, kiedy będą wypłaty. Domy zalane, a na remonty te sto czy dwieście tysięcy to nawet o tym nie słychać, a trzeba zacząć remontować przed zimą. Proszę o pomoc w imieniu ofiar powodzi w Jeleniej Górze. Wracając do tego montażu. Otóż trzeba zaznaczyć, że mamy tutaj do czynienia z pewną manipulacją, ale manipulacja ta polega na tym, że pan Piotr uchwycił przekaz, który w rzeczywistości miał być zapamiętany. A cwana gapa małym druczkiem, machając ręką, bagatelizując, dopowiedziała wszystkie szczegóły. Na wypadek, gdyby ktoś zaczął drążyć, na wypadek, gdyby ktoś chciał się doczepić i pokazać manipulację. Ale od początku. Według Hagady rządowej ta pomoc ma iść na doraźne potrzeby, nie ma być przeznaczona na remonty nieruchomości. Więc powiedzcie mi, po kiego grzyba urzędnicy mają być wysyłani, by tarabanić się powodzianom po domach?
Mówimy tutaj nie o pomocy, wiecie, w odbudowie, w naprawie szkód, bo o tym jeszcze słowo powiem. Mówimy o tej doraźnej pomocy, że ludzie znaleźli się w dramatycznej sytuacji, bo utracili mieszkanie, część dobytku, et cetera. I ci ludzie będą, mogą liczyć od dzisiaj, po złożeniu, tak jak powiedziałem, prostych wniosków, dwóch podpisów, bo to są dwie pule.
No zobaczcie, prosty wniosek. No swoją drogą jestem ciekawy, czy w momencie, kiedy Donald Tusk opowiadał o tym prostym wniosku, jego szablon został już opracowany. No ale dobrze, prosty wniosek, dwa podpisy. Generalnie może się czuć, jakbyś te pieniądze już miał.
Będziemy także szybko rozpatrywali wnioski, też oczywiście po ocenie miejscowych y, y, władz.
Ale nie bój ta nic, Donald Tusk całą swoją zajebistością nakazał urzędnikom, by byli empatyczni.
Ale metoda jest taka. Wszyscy mają z empatią i ze zrozumieniem podchodzić do tych wniosków. Będą z, właśnie z wyczuciem.
Czyli ta sama śpiewka, jak w przypadku afery z aresztowaniem żołnierzy broniących granicy z Białorusią. Wtedy Słońce Narodu nakazało podchodzić prokuratorom.
Właśnie z wyczuciem.
A po miesiącu pojawiły się zarzuty dla zaszczutego, dla byłego już policjanta, który swojego czasu nie chciał wpuścić do strefy zamkniętej Ulki Zielińskiej i Jachiry. Do strefy, w której operowała białoruska agentura i uzbrojone gangi przemytnicze. A teraz chłop nawija makaron na uszy, że wszyscy urzędnicy będą wyrozumiali, a ludzie nie będą próbowali oszukiwać. W końcu żyjemy w uśmiechniętej Polsce, prawda?
Nie, nie, nie zakładam, że będziemy mieli do czynienia z jakimiś nadużyciami. Naprawdę ludzie, ludzie są w rzeczywistej potrzebie.
Oczywiście ludzie doświadczeni życiem, <laughs> życiem w ciecie R P, wiedzą, że to tak nie wygląda. Że to jest farmazon puszczony na potrzeby medialnego podbicia empatii Donaldowi Tuskowi. Bez kontroli wydatków państwowych pieniędzy pojawiłyby się nadużycia, bez dwóch zdań. Jednak mamy tutaj pięknie odegraną scenkę, gdzie ojciec narodu, doświadczony gospodarz, w obliczu ludzkiej tragedii wykazuje się wręcz dziecięcą naiwnością. Trzeba pomagać. Taki ludzki pan, prawda? Tyle, że po zakończonym przedstawieniu ludzie będą opierdalać lokalnych urzędników.
Jaka k***a misja? Ja mówię, co pani do mnie w ogóle mówi?
No i pytanie za sto punktów, ile tygodni będzie trwało to kolędowanie? Żeby nie okazało się, że ci, którzy będą mieli pecha, dostaną doraźną pomoc w okolicach Bożego Narodzenia. Ale wracając do sedna tego bajzlu, skoro
Mówimy tutaj nie o pomocy, wiecie, w odbudowie, w naprawie szkód, bo o tym jeszcze słowo powiem. Mówimy o tej doraźnej pomocy.
przecież Słońce Narodu zapowiedziało urzędnikom, że ludzie nie będą oszukiwać, więc po co te kontrole? Otóż wszyscy wiemy, że to tak nie działa, a przynajmniej ta część występu to jest cyniczne, piarowskie zagranie. Dlatego też ubolewam, że część wysiłków, zamiast pójść w lepienie Hagady idealnej, nie poszło w próby zastanowienia się, jak pomóc powodzianom, jak usprawnić przyznawanie doraźnej pomocy. Przypominam, jeżeli traktować dosłownie to, co napisała ta pani z Facebooka, to jeszcze nie ma rozporządzenia. Wszyscy działają po omacku.
Czy dla wyborców Donalda Tuska, dla ludzi mających kompleks Europy, zadowalające jest, że do powodzian ruszą komisje z druczkami, z pieczątkami, podpisiki? Czy to naprawdę tak powinno wyglądać? Czy to nie przypomina, nie przypomina wam jakiegoś reliktu rodem z P R L? A wystarczyłoby puścić drony nad terenami zalanymi. Kilkudziesięciu studentów mogłoby nanieść te zdjęcia na siatkę ulic i już wiadomo by było, jakie adresy zostały zalane, gdzie dotarła wielka woda. Przecież te pieniądze mają być przyznane bez względu na ilość zniszczeń, prawda? Jedynym kryterium, czy dotarła wielka woda. Już przelewy mogłyby zostać puszczone. No właśnie, bo okazuje się, że, że zaczynają dziać się dziwne rzeczy z funduszami w skali makro. Europejska rodzina pomaga, ale czy pomaga, czy pomaga nam? Otóż musicie wiedzieć, że Czesi już wystąpili o unijne fundusze celowe. Czeski premier Petr Fiala już na początku tygodnia, poprzedniego tygodnia, już na początku tygodnia mówił, że jego kraj zwróci się o pomoc w walce z powodzią i jej skutkami do Unii Europejskiej. Formalnie jednak prośba wpłynęła dopiero kilkadziesiąt godzin później. Zobaczcie, chłopa wyliczają co do godziny. I komisarz Unii Europejskiej do spraw zarządzania kryzysowego Janez Lenarčič mógł uruchomić w imieniu Czech Europejski Mechanizm Ochrony Ludności. A co robi Słońce Narodu? Mówi, obiecuje, rozmyśla. O planach podobnych działań mówili też premier Polski Donald Tusk i kanclerz Austrii Karl Nehammer. Z tego funduszu korzystać będą kraje, które nie należą do Unii Europejskiej. Europejskim Mechanizmem Ochrony Ludności jest bowiem objętych także dziesięć państw pozaunijnych. Poza Ukrainą to Albania, Bośnia i Hercegowina, Czarnogóra, Islandia, Macedonia Północna, Mołdawia, Norwegia, Serbia i Turcja. Tak się naiwnie spytam, dlaczego Turcji nie pomogą przyszli partnerzy z BRICS-u, ku któremu ciąży, prawda? A u nas, u nas sukcesem jest, że Niemka pozwoliła nam przekierować pieniądze, które i tak do nas by miały trafić, które miały pójść na inwestycje.
Niektóre kraje zdecydowały się na uruchomienie mechanizmu ochrony ludności, Europejskiego Mechanizmu Ochrony Ludności. To jest taki mechanizm stanowiący dowód solidarności między państwami członkowskimi. Najważniejsza jednak rzecz to znalezienie finansowania na odbudowę po katastrofie. W tym celu możemy wykorzystać dwa źródła. Przede wszystkim Fundusz Solidarności.
No i wbrew tej nachalnej, chyba nawet już rozpaczliwej narracji, no bo skoro ja czytam, że jakaś paniusia od Hołowni Twierdzisz, że osoby, które kwestionują ten, ten niebywały sukces rządu Donalda Tuska, są jęczybułami, no to o czym my mówimy? Wbrew tej prymitywnej narracji trzeba głośno mówić, że unijna pomoc, przynajmniej z tego funduszu, o którym my mówimy, i tak by do Polski przyszła, tyle że powinna zostać zainwestowana w rozwój. Jak to jest, że są pieniądze dla dziesięciu krajów spoza Unii, a u nas sukcesem jest przesunięcie pieniędzy? Przecież Donald Tusk ma takie kontakty. On jest prawie że na ty z panią Ulką. I co, i nie da się załatwić? Okej, żeby już nie być jęczybułą, to jest niebywały sukces ekipy Tuska. No ale spytacie się dlaczego? Skąd taka zmiana zdania? Otóż te pieniądze należały nam się, ale tylko, tylko teoretycznie.
Dla mnie bardzo ważnym jest to, że mamy te środki unijne, które będą mogły być przeznaczone właśnie na odbudowę terenów.
No właśnie, jak to jest z tymi środkami unijnymi? Czy to jest tak, że tak naprawdę Unia zgodziła się na to, żebyśmy wykorzystali pieniądze, które już mieliśmy?
Te, te, te pieniądze mieliśmy moim zdaniem teoretycznie.
Co to jest za pomoc, ktoś może powiedzieć? Dla jak to możliwe?
Nastąpiło, nastąpiła pełna mobilizacja tych środków na rzecz odbudowy terenów y, dotkniętych powodzią. Mówimy o potężnej kwocie pięciu miliardów.
Ale chce pan powiedzieć, że żebyśmy nie wykorzystali tych pieniędzy?
Ja myślę, żebyśmy ich co najmniej w całości nie wykorzystali albo w jakiejś bardzo wysokiej części.
Czyli minister finansów bez wstydu opowiada, że ekipa, którą reprezentuje, ekipa Donalda Tuska, i tak nie byłaby w stanie wykorzystać dużej części środków unijnych. Przecież na tym opierała się ich kampania, <laughs> na tym opierała się Hagada od dobrych dwóch, trzech lat, kiedy ktoś, nie powiem kto, blokował fundusze unijne. <laughs> Teraz przyszła powódź, wszystko się wykorzysta. Ja tylko po cichutku dopowiem, że pieniądze z Funduszu Spójności i tak nie trafią bezpośrednio do kieszeni powodzian. Ponadto w ramach Funduszu Spójności nie wolno wspierać inwestycji w budynki mieszkalne, o ile inwestycje te nie są związane z promowaniem efektywności energetycznej lub korzystania z odnawialnych źródeł energii. No i na koniec coś, co nie daje mi spokoju. Kto wydał decyzję polityczną, by państwowe podmioty zamiast kierować pieniądze bezpośrednio na fundusz celowy, zasilają milionami złotych prywatną fundację? Co się tutaj wyprawia? No i to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. A pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.